Okej, witam w kolejnym odcineczku. Przygody w Home Depot. Co tu mamy? O, światełka, tak? Byliśmy na dziale świateł. A zwykła jakaś taka lampka, trzy dyszki, tak? Na trzy żaróweczki. Muszę coś od razu do domu kupić, do przedpokoju. Może coś fajnego znajdę. O proszę, takie jakieś ładnie świecące osiem dyszek. Takie kule. No jest tu tego mnóstwo. Mnóstwo tego jest. Sześć dyszek taka lampa. Wiatraczki. Wiatraczki są dosyć spoko, tu bardzo popularne w Stanach. sto pięćdziesiąt dolarków. Coś to tak wygląda, nie? Pstryk. Tu jakiś wiatraczek z sygnałem S O S. Dwie i pół stówy chyba taki kosztuje. O, stolik. Taki stolik rozkładany też jest fajny. Pstryk, pstryk. sześćdziesiąt dolarków. O, sorry. Dobra, przejdę wam pokażę tu jeszcze to wszystko. Tu już takie w sumie lampy na zewnątrz, nie? siedem dolarów, tak? osiem dolarów lampa z tego, z, z słoika zrobiona. No ale jest, nie? Tu już takie bardziej LEDowe, sześćdziesiąt dolarów, ok. Takie coś. To nawet fajnie wygląda. O, tak to jest tutaj. O, co tu od razu mamy? Szafeczki, tak? Szafki łazienkowe. trzysta dwadzieścia dolarków. Takie dwieście. Od dwóch stóweczek najmniej, tak? To jest już komplecik ze, komplecik ze zlewem, z wszystkim. Tu mamy takie trzysta sześćdziesiąt, trzysta dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt. Takie bardziej fikuśne, przesuwane jakieś trzy i pół stówy. Co tu jeszcze mamy? Cztery stówy i stówę zlewik, tak? Pięć stówek. Na takich zwykłych tych slajderkach. Co to jest? Pięć ósmych. No jest tak, wygląda jak wygląda, no ale za takie pieniądze to też nie można cudów się spodziewać.
Tak to wygląda w łazience. Pyk. Tu macie ceny. trzy cztery stówy. O proszę, i kraniki jakieś, tak? Na przykład taki kranik dwieście dolarków. sto osiemdziesiąt dolarów. Bardziej taki fikuśny trzy stówy. Tu jest tego więcej. Od razu jakieś klamki gaśnicowe.
That thing's charged.
A tu co tu mamy?
Forget them.
Kraniki, kraniki, tak?
For, for, for one for one tub, I'm not gonna bother bringing the open down here.
To mamy takie kraniki. osiem dyszek, sześć, siedem, osiem dyszek. Tu już bardziej do pryszniców, tak? Pstryk. Dwie stóweczki. Tak to wygląda, jak wygląda. Uchwyty na srej taśmy, dwie dyszki. No, co to mamy? Słuchaweczki jakieś, trzy, cztery dyszki. Takie bardziej skomplikowane, to pewnie droższe są. O, pięć dyszek, siedem dyszek. Takie coś, nie wiem. Krany bardziej do kuchni, no to już sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, dwie stóweczki, tak? Tu już ponad dwie stóweczki, prawie trzy stówy. No ale wiadomo, zależy jakiej firmy, tyle to kosztuje. Chce się mieć coś lepszego. W sumie to nie jest też tak zawsze, że, że czym droższe, tym, tym jest lepsze. Bo to jest różnie z tym. O proszę, wanienka od razu. Czasami tak jest, że kupisz coś za trzy dychy jest super, a za trzy stówy jest lipa. O proszę. Cztery dyszki. Nie było klocka. Klapy. Cztery dyszki klapa. Po co zmieniać kibel, jak można tylko nową klapeczkę sobie wsadzić i już jest, nie? Kibelki. Kibel kosztuje dziewięć dyszek. Tylko nie wiem, czy te kible są z klapą, czy nie. Pewnie gdzieś tu wszystko by trzeba było poczytać. Ale no, taka cena mniej więcej koło stówki za kibelek. O, cały jest z klapą i z wszystkim. Czyli stówkę za kibelek, a za sama, samą klapę cztery dychy. To w sumie, tylko że kibelek jest ciężej wymienić niż to, nie? Co tu jeszcze mamy? Takie różne pierdółki. No. O, tu mamy dużo kibelków. Tu już droższe. sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt.
Ponad dwie stóweczki. Pięknie. O, tu jest ten gościu, co wam nagrywa, czyli ja. Troszeczkę nieogolony. <coughs> Co tu jeszcze mamy? Polecimy jeszcze tędy. Okej, wanny, wanny. cztery i pół stówy wanna. Damy troszeczkę szerszy. Mniej więcej cztery stówy wanna. Mniej więcej cztery stówy, tak? cztery, znaczy ponad cztery stówy. O, tu nawet za trzy stówy można kupić. Tylko że są pewnie różne, tak? To jest jakaś taka bardziej metalowa, żeliwna. Plastikowe chyba będą droższe, albo odwrotnie. Tak, bo tu jest plastikowa. Plastikowa cztery stówy, a metalowa, nie, no chyba podobna cena. Podobna cena. Co tu jeszcze mamy? Tu już jakieś kuchnie, tak? O, no bo to są szafki już kuchenne składane w takim tym. Dwie stówy, dwie stówy szafka kosztuje. Ale tu są jeszcze pompy do tego. To się montuje do kranu, żeby mielić po prostu ten cały syf, odpady, co nie? Czyli sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwie stówy. No takie ceny mniej więcej. Młynek, o, to się nazywa. Młynek do kranu. Tu już mamy takie bardziej kuchenne stryczki. Ale co, pokażę wam wszystko, nie? Kogoś to będzie interesowało, kogoś nie. Kuchnię, znaczy to nie kuchnię, tylko szafeczki możecie sobie takie kupić i sami pomalować. dwieście siedemdziesiąt dolarów. O, niektóre są już poskładane, ale chyba większość trzeba samemu sobie poskładać. Nie wiem, jak to działa, ale przykładowo taka szafka kosztuje sto dolarów. O, już z półeczką nawet. Półeczka jest zrobiona. Drogo, niedrogo. Napiszcie w komentarzu. O, i tam już są narzędzia. Narzędzia później pójdziemy, bo o narzędziach już trochę było. Teraz zobaczymy, co jeszcze. Tam widzę fajną, widzę fajne drzwi kosmiczne. W tym odcinku będzie tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam do subskrypcji, do pisania komentarzy. Jeżeli macie jakieś pytanka albo macie jakiś pomysł, żeby nakręcić jakiś fajny sklep w Ameryce, no to dajcie znać. Dzięki, pozdro i zapraszam do następnego odcinka.